Bardzo wam dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, no i widzimy się w następnym filmie.
Dobrze, dobrze.
Natan, bo dobra, wprowadzenie było, monolog y, przeprowadzony przez ciebie. Co ty pijesz?
Wąknij sobie.
<laughs> Stary, ze szklanki.
Miesiąc do walki. A.
To jest woda, zostało tyle.
Człowiek się składa dziewięćdziesiąt procent z wody, więc po chuj pić wodę. Nie chce mi się wiecznie odgrać jakichś ról dziwnych.
No właśnie, a kim dzisiaj jesteś, bo... dzisiaj, no.
Teraz, teraz przez chwilę, kurw, teraz ci powiem, że sam nie wiem, kim jestem. Jestem...
Słuchajcie, przez chwilę odkrył się Natan Marcoń. Przez sekundkę.
No, przez, przez sekundę, przez sekundę, ale już go nie ma, także lecimy dalej. Natan nie istnieje, już ci od dawna to mówiłem. I to są moje wymagania, Piotrusiu, wiesz? Za twoją żonkę to zrobię. Bo naprawdę, ja gar... ja... Ja będę trzymał mikrofon. Ty nie, ty nie masz pojęcia. Gość mnie kurwa gnębił od małego.
Jak od małego?
Od ma... <laughs> Znaczy kurwa od małego, w sensie, w sensie co, kurwa od... W sensie od małego, że chodziło mi, kurwa, że to powiedziałem, to zabrzmiało, jakbym był małym gnojem, on by mnie tępił, kurwa, taki Piotrek, kurwa, z siłowni. Wszystkiemu, ja mam kilka osobowości. Przepraszam, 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 jak się pomyliłem, przepraszam, przepraszam Agatę za wszystko, co mówiłem w internecie, przepraszam, jeżeli nie powinienem tego mówić. Dobra, przepraszam, masz rację. Przepraszam, jak miałem trzynaście lat, przepraszam. No i właśnie za to przeprosiłem.
Ty też wiele błędów popełniłeś.
Tak, i ja się do nich przyznaję i przepraszam.
I
Przepraszam, że ja za to jakby przeprosiłem. Nie wiem, bo ja przepraszam, ale ja nie interesuję się League of Legends.
On siedzi, przeprasza, przeprasza za to, że przeprasza.
Nie cofnę się w czasie, nie, ale teraz za to przepraszam.
A jak, a jak cię wybiorę, to zrobisz ze mną tak jak z moimi płatkami?
Bardzo chętnie.
Marcoń, ale ciebie chyba kocili trochę, nie?
<laughs> Znaczy zależy kogo, bo Natan już nie ma. Natan, Natan nie istnieje.
A...
Kim ty kurwa jesteś, gościu?
Dowiecie się po walce. Nowy Natan nie istnieje. I czas rozgrzeszyć wszystkie kurwy. Wszystkie wasze kurwa dusze.
Nie jestem debilem, ale często takiego zgrywam.
Mm. Jestem egzorcystą teraz. Stary. Ja, śmieciu, rozgrzeszę wszystkie takie k***y niemoralne.
Ale co ty Co ty
wszystkie. Najpierw ty, potem jesteś gorszy niż kurwa Szeliga. Jesteś gorszy niż ten żono p***ny je...
Okej. Tu ci, tu ci kurwa masz fajny podarunek jako Helga Nocnik. Także może byś ubrał, kurwa. Było fajnie. Byś ubrał. Masz fajne korale. Jak Helga, jak Helga powinna nosić.
Wiesz, Darku?
Masz. Fajne korale, się weź. Taśka, też różowo.
Czy mógłbyś mi zapiąć korale?
Eee, mogę, no.
Jeżeli to nie jest problem.
O, mam to.
Czy ja nadal weekendowy jestem?
A tu masz kwi- fajne kwiatki za przeproszenie, za tego liścia, kurwa.
Dziękuję. Nie gniewam się.
Możemy sobie zrobić, kurwa, face to face'a. Nie ma problemu.
Mm.
Wszystkich, Hubert Miściwojewski, Natan Marcoń.
Siemanko, Hubercik, witam, przystojniaczku.
Witam, dziękuję, słuchajcie.
Zadbany strasznie jesteś, wiesz? Ci powiem, ale serio.
Nowe. Tak?
No, strasznie zadbany jesteś. Okej, to zaczniemy może teraz od Biseksa na początek, od Kukolda naczelnego. Tomku, ja mam do ciebie pytanie, jedno, takie szybkie.
No.
Ładnie pachniesz.
Dziękuję.
Ciekawe, jak smakujesz.
Straight from Dubai!
Tak. W szlafroczku.
Człowiek w szlafroku.
Natan Marcoń albo jakieś jego kolejne alter ego.
No nie wiem, o co tutaj chodzi, ale za momencik.
Siema. Oj, Natan, Natan.
Panowie, przechodzimy do was. Natan, skąd pomysł w ogóle na twój strój? Co on symbolizuje?
Słuchaj, planowałem zamieszkać w Dubaju.
A bo wy byliście razem w Dubaju przecież.
Tajlandii. Ale czemu planowałem?
W Dubaju, nie, do Tajlandii, do Tajlandii pojechać.
Ty mówiłeś, że dom chcesz już kupować.
Ta, nie, dom w Polsce budować.
Mieszkanie.
Mieszkanie w Tajlandii, w Dubaju tak,
W Dubaju.
No.
ale pod wynajem chyba się zdecydowałem, wiesz? Chodzi o to, że
Aha.
Ale mieszkanie czy dom?
dom w Polsce zbudować, pytałem dewelopera jakiegoś, czy tam architekta, że mi to zbudował fajnie, bo chcę, wiesz, salę mieć treningową, ponieważ ja mierzę do U F C, jak mówiłem, za dwa lata. Chcę mieć...
No właśnie, i tutaj się zatrzymajmy.
Czekaj, bo daj mi dokończyć.
Natan, tak?
Nie, nie, Hubercie! Ja mówię. Daj mi dokończyć. Salę treningową, saunę, basen, siłownię, pokój. Tylko dla mnie, bo ja jestem samotnym wilkiem, ja nie potrzebuję kobiet do życia. Ja się dobrze czuję samotnie. Chociaż jak jakaś kobieta może wejdzie, to okej, chociaż ja stronię od kobiet na razie.
Nikt we mnie nie wierzy. Nikt mnie nie wspierał. Całą drogę przeszedłem sam i tak też ją zakończę.
Natan, czy nie odkleiło cię za bardzo z tym U F C?
Oczywiście, że nie. No, spójrzcie po prostu na Piotrka i powiedzcie wprost. Zadajcie sobie pytanie, czy on nie wygląda i nie mówi jak jaskiniowiec. Jeszcze tym swoim głosem. Co ty kurwa powiedziałeś?
Co ty kurwa powiedziałeś?
Bo ja pierwszy zacząłem w Polsce robić gym, gym, gym content. I ludzie się, którzy też zaczęli po mnie powtarzać.
Co to jest gym content?
Połowa, połowa, połowa ludzi, połowa ludzi była mi wdzięczna.
Może na siłowni coś tam robić.
Po, wszyscy byli na początku wdzięczni.
Chuj osób to robi.
Ale on odkrył.
Mówi o...
E!
On mówi...
Turski! Ja gadam, to
Przepraszam.
On mówi...
słuchaj jak gadam. Ja mówię, ty słuchasz, okej? Ustalone teraz. Ja mogę do trzech wyjść. Mogę wyjść do Denisa, mogę wyjść do Szeligi, mogę do dwóch Denisów wyjść. Mogę do nich teraz wyjść w tym momencie, jeżeli będzie gala. Yy, załóżmy, mamy sześć rund i po dwie rundy każdy i każda walka jest po prostu w innej jakby płaszczyźnie. B J J, yy, M M A, okej, bo kto wie, ten wie.
I od wszystkich dostaniesz w pizdę w pierwszej rundzie.
Do jakiego banku się chodzi, do jakiego nie. Z jednego banku się nie wychodzi, z drugiego się nie wychodzi. Jeżeli ktoś zaczepia moich ludzi, moich kurwa ludzi, moich kolegów, moich przyjaciół, kończy źle. Bardzo źle. Bardzo źle.
Tylko teraz pytanie, Natan, czy ty jesteś...
Bardzo źle. Bardzo źle.
Zaczekaj, zaczekaj.
Strasznie źle kończy.
Poczekaj, bo to jest, to jest performance.
Nawet nie ci jak źle kończy. Serio. Słyszycie? Nie słyszycie, bo nie usłyszycie już Polaka po mojej walce z nim.
Zaraz usłyszymy Adriana Polaka na telefonie.
Ale jaka puenta, tak kropka
I bardzo dobrze.
Dzwonimy do niego tak, że skonfrontujemy te wasze słowa.
musiała być.
Wy nie wiecie, co jest prawdą. Ja wiem, co jest prawdą.